Podczas tego nagrania pokażę Ci, jak powinieneś prawidłowo oddychać, jakie są rodzaje oddychania i zobaczysz, jaka jest różnica między nimi. Pierwsze oddychanie to jest oddychanie pełne, tak? Czyli wypełniamy całe nasze płuca powietrzem i tym sposobem też będziemy oczyszczać nasz organizm w postaci samego oddychania. Także zapraszam Cię do dalszej części. Oddychanie zaczynamy od wdechu przez pierwsze 2-3 sekundy, później zatrzymujemy ten oddech na kolejne 2-3 sekundy i wydychamy powoli również 2-3 sekundy. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że oddech zaczynamy wdychając nosem, a wydychamy ustami.